Cześć. Zastanawiałeś się, co pomyśli sobie dziecko, kiedy zobaczy cię w pełnym stroju ochronnym? Nie widząc twoich oczu, nosa i reszty twarzy? Przy wielu akcjach strażacy z OSP mają kontakt z małymi dziećmi. Bardzo często mają one dopiero po kilka lat. Są bardzo wrażliwe i nie rozumieją jeszcze wielu rzeczy. Wszystkie dzieci mają za to bogatą wyobraźnię. W pełnym kombinezonie dziecko widzi ciebie niczym przybysza z kosmosu. Możesz być kosmitą, w najlepszym wypadku astronautą, ale to raczej go nie uspokoi. Dlatego musisz zadbać, by dziecko zrozumiało, kim jesteś i po co przyszedłeś. Od czego zacząć? Idealnie byłoby, gdyby rodzice przed spotkaniem poinformowali dziecko o twojej wizycie. O tym, że przyjdzie tak właśnie ubrany pan. Jednak nie zawsze znajdzie się na to czas. W straży przy wielu akcjach trzeba działać szybko. Dlatego musisz wytłumaczyć dziecku, kim jesteś i dlaczego nosisz ten kombinezon. Dokąd pojedzie, co się teraz dzieje, czy jego rodzice będą z nim. Możesz zaproponować, by zabrał z sobą ulubionego misia. Kiedy widzisz, że dziecko jest zdenerwowane, pozwól mu opisać, jak się czuje. Zapewnij je, że może pytać o cokolwiek. Bardzo ważne, co mówimy i w jaki sposób. Dlatego pamiętaj, mów spokojnie. Podawaj tylko prawdziwe informacje. Nie ciągnij dziecka, nie szarp, nie szantażuj, nie krytykuj. Chwal. Nie bój się podać mu ręki. To może działać uspokajająco. Pamiętaj, to od ciebie zależy, czy dziecko będzie widziało w tobie kosmitę, czy superbohatera.